No witam wszystkich, z tej strony Mateusz. Witam wszystkich na kanale DevOpsiarz. Na wstępie oczywiście przepraszam, że długo nie nagrywałem, wiadomo, brak czasu, projekty, te sprawy, różnie z tym bywa. Natomiast no, podejmuję teraz próbę powrotu do nagrywania i stąd właśnie ten film. I mam tutaj takie dwa ogłoszenia parafialne. Dwa ogłoszenia parafialne. Pierwsze ogłoszenie dotyczy tego, że no, w związku z moją próbą powrotu do nagrywania będę usiłował zrobić pierwszego live'a w czwartek o godzinie dziewiętnastej. Mój pierwszy live, przypominam. To jest dosyć ważne wydarzenie, bo nie wiem, czy mi tam wszystko zadziała, czy się zdążę do tego przygotować. Oczywiście będę się starał wszystko przetestować przed live'em, ale to zawsze, no wiecie jak to jest. Im więcej osób się patrzy na to, co robisz, to im to, co robisz, jest głupsze, więc myślę, że prawo Murphy'ego może tu w pewnym momencie mieć zastosowanie, ale oczywiście do tego live'a się postaram przygotować. <clears throat> To, co jest najważniejsze, to jaki jest temat tego live'a. Otóż yy, dostaję pytania czasem o listy mailingowe, bo ja się trochę udzielam na serwisie Wykop i postanowiłem wejść w ten temat. Postanowiłem stworzyć listę mailingową i pokażę po prostu od kuchni, od A do Z, jak ja taką listę robię. Czyli to będzie lista od strony takiego zarządzania nią, jakiś interfejs czy coś, jak i od strony DevOpsiarskiej, czyli od kuchni. Czyli będziemy się bawić w różne A W S-y, Ansible, serwery, czyli wszystko będziemy konfigurować, automatyzować, czyli coś, co rasowi DevOpsi, sysadmini bardzo lubią, więc myślę, że ci, co są tym zainteresowani, to powinni być usatysfakcjonowani. Więc jeżeli się zastanawiacie nad stworzeniem własnej listy, to listy mailingowej, czy tam newslettera, czasami się to używa zamiennie, to myślę, że to będzie coś ciekawego. Oczywiście ja wiem, że są firmy, które robią takie, robią, źle użyłem tego słowa, czyli udostępniają takie usługi. Ja to wszystko na tym live'ie poruszę i yy, też przedstawię sposób, w jakim ja to zrobię, więc będziecie wiedzieć po prostu i w jaki sposób moja potencjalna lista mailingowa, mój newsletter będzie zrobiony, więc to powinno być coś ciekawego dla osób zainteresowanych stworzeniem swojej listy mailingowej i myślę, że jak w sensie zwłaszcza jak to działa od kuchni, więc tym bardziej zapraszam. Oczywiście na live też poruszę, dlaczego się decyduję na listę mailingową, dlaczego wyście się powinni na to zdecydować, ale to oczywiście w swoim czasie. Teraz poprzestanę na samym zaproszeniu, więc zapamiętajcie sobie, to jest czwartek, Godzina dziewiętnasta, dla pierwszy live u DevOpsiarza i tam zajmiemy się właśnie tworzy-, no po prostu od podstaw stworzeniem listy mailingowej, używając odpowiedniego oprogramowania i usług, aż po, że tak się wyrażę, deploy tego, działający deploy tego na serwerach, więc myślę, że będzie ciekawie. To odnośnie pierwszej sprawy. Drugiej sprawy to ta druga sprawa tyczy się tego, czego ja używam. Dostaję takie ostatnio pytania, ponieważ mój kanał no szczęśliwie przekroczył już tysiąc subskrypcji, za co wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że to nie jest zmarnowana subskrypcja, ale w związku z, nazwijmy to, wzrostem popularności, no ja zaczynam otrzymywać coraz więcej wiadomości i pytań, czy to mailem, czy to komentarzami, czy innymi kanałami. Typ, pytań typu na przykład, a jakiego to tam koloru używasz w terminalu, w V S Code, jaka to czcionka, jaki to rodzaj terminala i tego typu pytania. To są pytania, które generalnie mi się wydaje, że tacy początkujący zadają, bo nie ma to znaczenia w normalnej pracy, jakiego ty tam koloru używasz i czcionki, chyba że używasz jakichś totalnie utrudniających pracę kombinacji, na przykład biały tekst na białym tle, no to wtedy to ma znaczenie rzeczywiście. Natomiast w normalnej pracy ja zdecydowanie polecam wszystkim, którzy się zastanawiają nad ładnymi terminalami, no ładnymi edytorami, I D i całą resztą, na pozostanie przy wartościach, przy ustawieniach domyślnych. One są zazwyczaj zoptymalizowane po wielu, pod dużą grupę użytkowników i są optymalne. Jak już będziecie biegli w tych swoich, w obsługach tych, czy to terminali, czy to edytorów, czy innych rzeczy, to wtedy, wtedy sobie możecie pomyśleć, czy na przykład zmienić czcionkę, czy sobie dodać jakieś, jakiś motyw zmienić, czy coś. Wtedy to będzie miało znaczenie, ale tak naprawdę na samym początku albo ogólnie w trakcie pracy to nie ma znaczenia i to nie jest coś, na co zwracacie uwagę. Więc jak widzicie u mnie, czy to jakiegoś youtubera, jakieś fajne czcionki, kolory, czy coś, to się tym po prostu nie przejmujcie. To może działa na nas, dla nas, a niekoniecznie będzie działać dla ciebie, skoro ty to, że tak powiem, ustawisz, zaimportujesz, czy będziesz, czy będziesz używać to samo ustawienie. Więc to jest to, o czym warto pamiętać. Natomiast yy, chciałem teraz przejść do drugiego tematu, czego ja używam yy, lub nie używam, bo też takie pytanie dostaję. Także zajmijmy się tym tematem, bo myślę, że on jest ciut ciekawszy i postaram się w miarę streścić, żeby waszego czasu nie zmarnować. Ostatnio używam wirtualnych maszyn, jak pracuję na Windowsie dziesięć. Tak, zdarza mi się pracować na Windowsie dziesięć, nie jest to doskonały system, ale na przykład teraz preferuję taką pracę, przy czym już mówię, jak ta praca wygląda. Oczywiście mam na przykład jeszcze na drugim dysku Manjaro bare metal, czyli normalną dystrybucję Linuxową, która tam działa. Ja na przykład tą dystrybucję używam w sytuacji, kiedy powiedzmy potrzebuję, no nie wiem, potrzebuję na przykład się bawić Kubernetesem i dużą ilością mikroserwisów, a to to jak wiadomo procesor i RAM szybko, du-, du-, dużo potrzebuje, więc wtedy no, tak powiedzmy z tej konieczności botuję się do mojego Manjaro, które tam działa ze środowiskiem K D E Plasma i tam na tym pracuję i też jest wszystko w porządku. Natomiast ostatnio, ostatnio no, od czasu do czasu pracowałem w ten sposób, jaki tu prezentuję. Ostatnio do tego wróciłem. Co to za sposób? Otóż jak widzicie, to jest wirtualna maszyna, też Manjaro, yy, która działa w VMware Workstation, to jest hyper, Hypervisor. VMware Workstation <clears throat> to jest coś takiego jak VirtualBox, jak nie kojarzycie, tylko że VMware Workstation jest płatne, yy, dosyć, ja bym to powiedział, nie tanie, tylko ja jestem przyzwyczajony do tego oprogramowania, więc mam na to licencję. Mówię tu zwłaszcza o moim komputerze stacjonarnym i o laptopie, bo ja mam, ja używam Workstation właśnie na tych dwóch urządzeniach i tu pytanie jest zasadnicze, dlaczego ja tego używam, albo dlaczego ja tak pracuję. <clears throat> No bo otóż widzicie, jak ja wejdę we full screena, to mam po prostu tak jakbym był w Linuxie w Manjaro, to jest, to jest oparte od X, środowisko X F C i generalnie wszystko mi tu działa bez problemu. Ja tu mam całą pocztę skonfigurowaną, wszystkie przeglądarki, wszystkie repozytoria, wszystkie klucze S S H, yy, nawet komunikatory, nawet Dropboxy, no, nawet Spotify tutaj działa, czy muzyka, czy coś, filmy się też odtwarzają, wszystko tu generalnie działa. I ja staram się pracować w tej wirtualnej maszynie tak dużo jak się da. I dlaczego ja to tak w ten sposób używam? Bo na przykład, jeżeli zachodzi sytuacja, że ja muszę być, wyjechać gdzieś na parę dni, ostatnio to taka sytuacja jest raczej, że tak powiem, niewskazana, <laughs> pewnie wiecie dlaczego, więc nie będę mówił. No w każdym razie, jeżeli zachodzi taka sytuacja, to ja po prostu zgrywam tą sześćdziesięciogigabajtową maszynę wirtualną, bo tyle ona zajmuje, z komputera stacjonarnego na laptopa i tam w zasadzie rozpoczynam pracę niemalże od miejsca, które zastopowałem. Na przykład ja, ponieważ to jest wirtualna maszyna, to ja mogę ją zastopować, zapisać jej aktualny stan, czyli wszystkie okna zostaną tak jak zostały i odtworzyć to na laptopie i wracam do pracy w zasadzie bez żadnego zdziwka, a co ja tutaj robiłem, nie? Wszystko mi zostaje tak jak było. Więc to jest zaleta pracy w wirtualnej maszynie. Jak wspomniałem, w generalnie wszystko tu działa. Oczywiście wirtualna maszyna nie ma takiej wydajności jak normalny hypervisor, bo część rzeczy jest emulowane, to normalne.
Ale do moich potrzeb wystarcza, no chyba że to jest Kubernetes i mnóstwo mikroserwisów, wtedy rzeczywiście no, sprawy przybierają inny obrót, ale takie sytuacje to mam rzadko. Ostatnio staram się korzystać z Kubernetesów w cloudzie, więc nie muszę, że tak powiem, nadwyrężać zasobów moich prywatnych maszyn. Więc używam wirtualnej maszyny, jak coś to przenoszę. Wirtualna maszyna jest tym wdzięczniejsza, że na przykład, nie wiem, Manjaro to jest Arch, a Arch to jak pewnie wiecie Rolling Distribution, więc najnowsze oprogramowanie, wszystko co sobie tylko można wymarzyć. A jeżeli ja to instaluję w wirtualnej maszynie, to ja mogę na przykład sobie zrobić snapshot i jak coś się psuje po aktualizacji, jak czasem się tak zdarza, że jakaś aplikacja przestanie działać, albo na przykład system się nie wybotuje, bo tam jakaś drobna rzecz. Zdarzają się takie akcje, ale w wirtualnej maszynie one nie są groźne, bo raz, że to jest wirtualna maszyna, więc zawsze mamy hypervisora, a dwa, zazwyczaj przed aktualizacją robię snapshot, czyli taki obraz systemu przed aktualizacją i gdy coś się tam, tak powiem, nie powiedzie, ja wracam do tego obrazu niemal natychmiast i, że tak powiem, nie mam downtime'u żadnego. No gdyby się na przykład to zdarzyło na bare metal dystrybucji, no to bez jakiegoś time shifta, Cronisa czy innej takiej kopii, której przywracanie może być czasem kłopotliwe, no jest problem z pracą, więc dlatego ja lubię pracować w wirtualnych maszynach, używam tylko VMware Workstation, ale jak wspomniałem, nie musicie mieć VMware Workstation. W zasadzie na laptopie by mi wystarczył VMware Player, jest tańszy. W zasadzie tam potrzeba tylko odtwarzać maszyny, więc też by wystarczyło, teraz na to wpadłem w zasadzie. No jak wy się zastanawiacie, czy potrzebujecie VMware Workstation, to na pewno nie potrzebujecie. VirtualBox jest wystarczający i tam też możecie potrenować ten sposób pracy. Ja tak na razie pracuję, jest mi wygodnie. Windows dziesięć no, systemem jest jakim jest, ale dzięki temu, że to jest Windows, no to mam tam dostęp do pewnych programów, do których no niestety na Linuxie nie mam dostępu, więc korzystam z tego. Generalnie i tak, a tak poza tym, no to mam tylko przeglądarki skonfigurowane i może Spotify'a, a większość rzeczy się odbywa, tak jak wspomniałem, w wirtualnej maszynie. W tej wirtualnej maszynie tutaj co ja mam. W zasadzie ona ma chyba już z parę lat. Ja, ona zaczynała jako trzydziestogigabajtowa maszyna, ciągle zwiększam, ciągle dokładam, no bo coraz więcej rzeczy do niej wsadzam i coraz więcej pracuję. Wydajność jest zadowalająca, więc ja w tym pracuję i to jest moje flow. Ten live, o którym wspomniałem, też będzie w wirtualnej maszynie, więc będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda w praktyce, w praniu tak zwanym. I myślę, że będzie to coś, co To będzie można zobaczyć w trakcie tego live'a. Także to jeżeli chodzi o moje używanie zawodowe, jak i w prywatnych projektach, czego ja używam, no właśnie w tej chwili tego. Czy polecam, czy nie, tak jak wspominałem, każde rozwiązanie ma swoje zalety i wady, nie jest to jakieś rozwiązanie, które zadowoli każdego, wy możecie mieć inne preferencje. Polecam zawsze spróbować, sprawdzić, nie podążać na ślepo, bo być może Wam będzie coś innego pasować. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której nie wspomniałem w kontekście wirtualnej maszyny Linuxa na Windowsie. Otóż jak macie wirtualną maszynę Linuxa na Windowsie, tak jak ja w tym przypadku, to to, co warto wspomnieć, odpadają Wam problemy związane z interakcją dystrybucji Linuxowej ze sterownikami, powiedzmy sterownikami graficznymi NVIDII czy czegoś tam. Jak nie jesteście zaawansowani, to czasem mogą Wam wyskoczyć jakieś issuesy i wtedy będzie problem. A w wirtualnej maszynie się tym w cudzysłowie nie zajmujecie, bo Windows Wam obsługuje komputer, a wirtualna maszyna jest obsługiwana przez hypervisora, więc generalnie w niej wszystko powinno ładnie działać. Schowek między systemami działa ładnie. W zasadzie jak ja najadę na samo okno VMware Workstation, to ona mi się aktywuje, więc no, flow i praca jest takie nieprzerwane i bardzo płynne. Także to tyle gwoli tego, co ja używam i yy, myślę, że to powinno odpowiedzieć na te szereg pytań, które dostanę. Jakich tam używam tapet, wyglądów, czcionek, to myślę, że to jest mało istotne. Tam będziecie widzieć na bieżąco, jak, jak będę nagrywał, więc poprzestańmy tylko na tym. Jeszcze raz przypominam o moim live'ie w czwartek o godzinie dziewiętnastej. Zajmiemy się newsletterami, konkretnie od strony użytkowo-DevOpsowej i mam nadzieję, że to będzie coś ciekawego. Także myślę, że to z mojej strony to tyle. Trzymajcie się ciepło, no i widzimy się, mam nadzieję, na live'ie.